Dzięki za nominację. To jest moje Hot 16 Challenge. Wito. RAP, rap dla innych to zwykłe słowa, a ja daję słowo, właśnie w tym ziom czuję się sobą. Daj mi dźwięk, tak skręt beat, z tym sobie pofrunę. Moją bronią atrament nigdy mnie nie przefarbuje. Wersy konstruuję i je przelewam na papier. Wszystko złe, co we mnie siedzi i gdzieś tam po dupie drapie. Łapię tlen, atrament kapie, stres, znika w niepamięć gdzieś i wszystko znów staje się piękne. Bas, stopa, werbel, zajawka, to już wrodzone na ławkach. I od małego rap już nakurwiał na słuchawkach. Na twarzy maska, to był żart, ziomek odkrywam. Trzeba dać trochę paliwa, zapijając łykiem piwa. Kocham ziomek pisać i nie mowa tu o szkole. Nauczyło mnie podwórko, więcej rad z niego wyjąłem. Zachodnie Opole, bo tam wszystko się zaczęło. Pierwszy kielon, pierwszy ślub i pierwsze stworzone dzieło. Nominuję Tomeczek, Zosia Pawłowska, Heniu ZDR i Olo. Elo.